Węzeł, że ciężko mi będzie tą rolkę wypiąć, no to co, co robię? No, cofam się jakby o krok, czyli wpinam sobie płanietkę pod szantem i go po prostu podnoszę troszkę, no nie? I już mam luz. Cześć. Pamiętamy, zanim wypniemy rolkę, to najpierw lążyk. I nawet jakbym nie miał trzeciego lążyka, no nie, no to bez problemu mogę się wpiąć tym z płanietą. O, tą stópkę można wywalić, żeby nie gmerała. Tutaj nie, nie jest to jakaś komplikacja. Aha. I co? I troszkę za słabo sobie podniosłem. I też jak na przykład e, na początku nie czujecie się, żeby po prostu na tym luzie e, zjeżdżać, możecie sobie wpiąć, tak samo jak ja przed chwilą zrobiłem, wpiąć tą, tą płanietkę. Ja wypiąłem tego, wypiąłem tego lążyka, bo mam teraz dwa punkty, no nie? To ten trzeci mogłem wrócić z tą stópką i sobie możecie e, obniżać tego szanta, no nie? Czy jak staniecie tylko, tutaj trzeba uważać, żeby nie wydarzyło się coś takiego, no nie? No bo teraz wam się sklinowały przyrządy. Jak się to wydarzy, nic, nic strasznego, krok do tyłu. Troszkę do góry szanta, dziękuję po sprawie. Także yy, też jest taka opcja delikt, ta, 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 takiego, ja bym chciał, żeby, żebyście sobie z tym szantem popróbowali, ale na grubej linie to jest trochę misja. Można po prostu tak po babsku sobie schodzić, no nie, tym szantem, aż, aż on, aż, aż zawiśniemy w rolce i wtedy, o, zanim przepniemy szanta, to musimy tym lążykiem wrócić. Po to są te zajęcia, żebyście, żebyście te problemy różne napotykali teraz, jak ja jestem, a nie później, jak będziecie sami. Bo sobie też poradzicie, tylko ja wam coś mogę podpowiedzieć, bo we wszystkich tych sytuacjach, co wy tam coś wam nie wychodzi, to ja byłem sto razy, no nie? To nie jest tak, że, że się do tego poziomu dochodzi bez, bez każdy frycowe płacił w jaskiniach, także.
Znam dużo więcej grotołazów, którzy przez dziesięć lat chodzili na poziomie mocnego kursanta i nie poszli wyżej i dalej działają. To takich znam dużo więcej niż takich mocarzy, którzy ładnie sobie radzili. Rok po kursie poszli na te takie najtrudniejsze akcje, takie wiecie, trzydniowe. I takich to zjadło, że już nie wrócili do tego sportu. To takich, takich gości znam więcej niż tych takich, co na poziomie mocnego kursanta się trzymali przez pięć lat. Że... No spokojnie. Mamy czas, każdy w swoim tempie może to ogarniać jakby.
Zapomniałem wypiąć krola.
A można takie, tą sytuację delikatnie przyspieszyć, jakbyś stópkę wpiął w szanta, no nie?
Aha.
No, to jest taki tam... Ten, na, na tym węzle te, węźle też można działać, on jest trochę trudniejszy.
Musisz chyba podnieść szanta. A, zablokował ci się, dobrze. A nie... Mhm. Musisz zablokować sobie szanta. Puścić małpę.
Nie, już spoko.
No.
Po prostu chciałem mieć odblokowanego szanta, że go nie musi zrywać.
I tak musisz go zerwać.
Nie, bo nie jest na tym.
Wisisz na tym tylko, na...
Rolku. A, teraz mu...
Na, na, na rolce.
A, muszę go zablokować.
I, I tak musisz go zablokować, no. Hehehe.
Ale chyba wolę tak jak robiliśmy wtedy, czyli że tego szanta najpierw wpinać, a nie rolkę. To mi się wydawało to fajniej.
Wiesz co, chyba musisz sobie jednak zablokować tego szanta.
No, zjechała mi ta.
No. Jednak nie uciekniesz od tego.
A teraz muszę mieć stópkę jeszcze.
A teraz <laughs> musisz jeszcze wyjść wyżej.
Mm. Żeż ty kurwo wstrętna.
Co się stało?
Jeszcze przeklina. No wziąłem i rozlałem.
Ale...
Nie wiem z jakiego powodu, no ale
Niedobra Krystyna.
jak widać impregnant jeszcze działa.
Nie za bardzo, musisz na małpce wejść. Tutaj nie możesz, bo nie, nie masz napiętych chyba tych.
Może się tu.
O. Nie. Musisz sobie małpkę podcią- podnieść nad, bo dociskasz sobie tylko.
No.
Aha, ja skoczę jeszcze po czwarty worek. Jak sobie każdy dwa razy zrobi węzeł, to
Okej.
coś wam po takiej kłodzie wam wrzucę do worka i będziemy biegać.
W sumie nam jest ciepło i bez worka. <laughs>
No, ale to chodzi o ten zjazd, tak żeby sobie tam popatrzeć. A tylko w drugą stronę tą pętlę będziecie robić.
Jesteś na małpce.
Nie go?
<laughs> Nie, nie, nie. Ja bym nie ryzykował. Jedź sobie.
Harpej!
Bo po tej linie tak kiepsko schodzi. Wolno.
No trzeba się trochę nasiłować z nim.
Aha, bo teraz trzeba do zjazdu.
Masz trochę luzu.
Zjazdu to jest... Dobra, wrotki zaczynamy, nie?
E no, fajnie, fajnie.
No.
Jak go puszczasz i blok, znaczy puszczasz od razu, tak? Że się...
Gdzie mam ruleczkę?
To?
Bo, y, ty go naciągasz i puszczasz od razu i on się blokuje od razu, czy jak?
Lewej stronie w teorii. Yy, No
Z lewej?
Przynajmniej tak, no tak, żeby łatwiej zapamiętać, że zawsze po lewej.
z tych, z bioder wyrzucam się do góry i go...
Aha, bo ja chyba jest
Ale on się blokuje za każdym razem, tak?
Tak, no.
po lewej w sumie.
Mhm. Ta.
Źle może. Nie wiem, czy te lonże troszkę by się dłuższe nie przydały.
Jedna mi się... Wydaje mi się, że powinniśmy mieć właśnie tą podwójną i jedną trochę dłuższą, trochę krótszą.
Ale nawet te same, nie? Z szantem tylko to odrobinę.
Najlepiej by ta do wpinania się była trochę dłuższa.